Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio, słuchajcie, pojechałem z córką na SOR, czyli tak zwany szpitalny oddział ratunkowy. No i jadąc pomyślałem sobie, że zrobimy o tym lekcję. Teraz uwaga, jak powiedzieć, że tam pojechałem czy jadę na SOR? Zauważcie, że my w języku polskim mówimy w skrócie i dokładnie to samo robimy w języku angielskim. Więc zwroty, które czasami padają w szkołach, są ok, tylko często nauczyciele jakby może nieświadomie nie mówią o tym, że właśnie w języku codziennym nie mówimy w pełnej wersji. No przecież chyba sobie nie wyobrażacie, że ktoś powie po polsku, a pojechałem na szpitalny oddział ratunkowy. Nikt tak nie powie w języku codziennym. Każdy powie, byłem na SOR-ze, musisz jechać na SOR i tak dalej. Do tego mamy zupełnie inną wersję po amerykańsku i po brytyjsku. Klasycznie, różnica. Więc często uczniowie i też nauczyciele uczą emergency room. To jest ok, tylko trzeba pamiętać, że to jest wersja amerykańska, choć dość popularna, no bo filmy amerykańskie wiadomo. No i właśnie stosujemy skrót ER po amerykańsku, ER. Natomiast po brytyjsku mówimy Accident and Emergency. No i skrót A and E. A and E. I tyle, słuchajcie. Tylko trzeba po prostu wiedzieć, że mówimy w skrócie. Czyli ER po amerykańsku i NNE po brytyjsku. A teraz Wam pokażę różne przykłady. No i popatrzmy, moi drodzy, teraz na definicję słownikową. Jesteśmy w Longmanie i bardzo ładnie mówi, że accident and emergency to jest British English. No i mówi, że synonimem jest emergency room w American English. Robimy oczywiście skrót to, co powiedziałem. Niektórzy piszą oddzielnie te trzy znaki, niektórzy razem. Szkoda, że nie podaję wymowy, bo tu normalnie mamy and, tylko tego d nie będziemy czytać. Potem chyba dziś widziałem wymowę w Cambridge'u, to za chwilę popatrzymy. A teraz popatrzmy na definicję. The room, czyli pomieszczenie, o department, cały oddział. Bo w tej wersji amerykańskiej, gdzie jest emergency room, też czasami mówią emergency department jako oddział w szpitalu. Nie, że jadę na SOR, tylko ktoś tam powie, że nie wiem, on pracuje na oddziale, to wtedy powie in the emergency department. Czyli pomieszczenie lub oddział w szpitalu, in a hospital where people go, gdzie ludzie jadą, if, jeśli they are injured, jeśli są ranni, dosłownie zranieni, ny na nety ta te, or suddenly become ill, nagle stają się chorzy.
No i niestety Longman nie daje żadnego takiego życiowego przykładu. Trzeba, słuchajcie, jeszcze wiedzieć, że w brytyjskim, czyli British English, na SOR można też powiedzieć casualty. To jest to samo słowo, co ofiara, na przykład śmiertelna, ale to słowo już wychodzi z użycia. Jeszcze może starsze pokolenie tak mówi. No i bardzo podobna definicja: the part of a hospital, część kogo czego szpitala, that people are taken to, gdzie ludzie są, no dosłownie w stronie biernej, wzięci. When they are hurt, kiedy są ranni, in an accident or suddenly become ill. No i tutaj przykład.
Jean ended up in casualty last night.
Tak, czyli Jean skończyła, my często powiemy wylądowała na sorze. Uwaga, nie mamy rodzajnika. In casualty last night. No i mamy teraz właśnie Cambridge. I to, co Wam mówiłem, on ładnie pokazuje wymowę, więc plus dla Cambridge w stosunku do Longmana. Zobaczcie, czyli tego D nie czytam. A&E. A&E. No i jaka jest definicja? The part of a hospital where people go, tak? Czyli znowu część szpitala, gdzie ludzie jadą, when they are ill or injured. Uważamy na wymowę chory, żeby było krótkie i, czyli y, bo w przeciwnym wypadku wyjdzie Wam węgorz. Robiliśmy o tym lekcję, jak czytać krótkie i długie i. Podlinkuję Wam. Czyli kiedy są chorzy lub ranni i need, potrzebują treatment quickly. Potrzebują leczenia szybko. Uwaga, treat to traktować, ale też leczyć. I treatment to jest traktowanie kogoś tam w jakiś tam sposób lub leczenie. No i zobaczcie, tu na przykład mamy jakieś tam przykłady, tylko znowu to są dość oficjalne, bo jest użyta pełna nazwa Accident and Emergency. Czyli tu mamy na przykład jakiś wycinek, nie wiem, z badań. We found more than one in 10, tak? Czyli dowiedliśmy, że więcej niż jedna osoba na 10, czyli 11%, had been to accident and emergency in relation to drugs or drink, tak? Czyli jakby była na sorze i pełna nazwa, no bo jakiś tam formalny język w powiązaniu z narkotykami lub alkoholem.
No i podsumowując, czyli w amerykańskim Emergency Room, w brytyjskim Accident and Emergency. Skrót A&E pisany razem lub oddzielnie. Drugie słowo w brytyjskim to casualty, które powoli wychodzi z użycia. Czyli tu jest skrót ER, a tutaj jest A&E. Trzeba pamiętać, że przed amerykańskim ER zawsze jest the. Czyli jeżeli jedziemy na SOR po amerykańsku, to jest go to the ER. Natomiast po brytyjsku nie ma rodzajnika, czyli kolejna różnica, go to A&E. No i przykładowo moje zdanie odnośnie córki, że wziąłem córkę na SOR, bo jej się coś stało w palec. No to wam w odmianie amerykańskiej I took my daughter to the emergency room last night after, po tym jak wcześniej sobie coś zrobiła w palec, czyli czas zaprzeszły. After she'd done something to her left thumb. Coś sobie zrobiła z lewym kciukiem. Natomiast po brytyjsku I took my daughter to A&E last night after she'd done something to her left thumb. No i tradycyjnie jakiś przykład. Najpierw brytyjskim. Tutaj mówi pani doktor, pani GP, czyli odpowiednik naszego lekarza rodzinnego, General Practitioner. No i co mówi pani doktor?
Every year, millions of GP appointments and visits to A&E
Co rok miliony of GP appointments, tak, czyli wizyt u lekarza rodzinnego i jakby odwiedzin, no my byśmy powiedzieli na, i odwiedzin na SOR-ze
take place for minor illnesses,
take place, mają miejsce for minor illnesses, tak, z uwagi na jakieś drobne choroby, mało istotne, which, które
which could actually be treated elsewhere.
which could be actually, przepraszam, which could actually be treated elsewhere, które mogłyby być no dosłownie wyleczone, na nety, ta strona bierna, elsewhere, w innym miejscu, gdzie indziej. Czyli ten sam problem, co u nas, że ludzie jadą na SOR z byle czym. I jeszcze raz.
Every year, millions of GP appointments and visits to A&E take place for minor illnesses, which could actually be treated elsewhere.
No i na koniec przykład z odmiany amerykańskiej na tym kanale. Pan tu prowadzi wykład na temat plusów uczestnictwa mężczyzn w życiu rodzinnym, w housework i childcare, tak? Czyli w prowadzeniu domu i wychowywaniu dzieci. No i mówi, że when men share housework and childcare, tak? Kiedy dzielą się tymi obowiązkami,
Men share housework and childcare, the men are healthier.
The men are healthier. Mężczyźni są zdrowsi.
They smoke less, drink less, take recreational drugs less often.
Zobaczcie, co się dzieje. Tacy mężczyźni palą mniej. Smoke less, drink less, take recreational drugs less often, czyli mniej palą, mniej piją i biorą mniej używek. Recreational drugs, no ładnie to brzmi, tak? Jakby lekarstwa od rekreacji. No ale to są wszystko, pod tym się kryją i narkotyki, i papierosy, i alkohol, i tak dalej.
They are less likely to go to the ER.
No i w ostateczności they are less likely to go to the ER. Tak? Jest mniejsze prawdopodobieństwo, że pojadą, że skończą na sorze. Dzięki, trzymajcie się.